Organizacji spod znaku Rodła. To wielki zaszczyt, że dzisiaj wszyscy tutaj godnie, cała Rada Miasta uczestniczy w tych ważnych obchodach stulecia powstania Związku Polaków w Niemczech 27 sierpnia 1922 roku. Ten akt się wydarzył i dobrze, że wszyscy w Opolu pamiętamy o tej dacie, tym bardziej, że pamiętamy o tym, jak właśnie tutaj w Opolu represjonowano Polaków, którzy znaleźli się niestety poza granicami II Rzeczypospolitej, ale nigdy o tożsamości narodowej nie zapomnieli. Zresztą, jak wszyscy wiemy, znak rodła jest znakiem, który nawiązuje właśnie do tej tożsamości narodowej. Jest to Wisła z zaznaczonym Krakowem. Jest to taki symbol nadany dokładnie 90 lat temu, w 1932 roku, jako znak, symbol Związku Polaków w Niemczech. Szanowni Państwo, w tym miejscu chciałbym bardzo jasno zadeklarować, że uczestnicząc również w oficjalnych obchodach Związku Polaków w Niemczech, które odbędą się w sobotę w Berlinie razem z delegacją sejmową, będę mieć również też zaszczyt przekazać to piękne wydawnictwo Archiwum Państwowego o Związku Polaków w Niemczech, które zostało przygotowane, znakomity materiał, o którym warto, żeby również strona niemiecka wiedziała i poznawała dokumenty represji, które spotykały tu naszych rodaków. Ale rozpoczyna się również ważna walka, walka o to, aby to rozporządzenie z 27 lutego 1940 roku, tak zwany dekret Göringa, które nadal obowiązuje i nadal jest w niemieckim porządku prawnym, które dotyczy właśnie wszystkich organizacji polskich, które działały na terenie III Rzeszy, to ten dekret musi z porządku prawnego niemieckiego zniknąć, dlatego że będzie to podstawa do tego, aby zrehabilitować działaczy Związku Polaków w Niemczech. Pamiętamy przecież, że w sierpniu i we wrześniu 1939 roku z dworca właśnie tutaj w Opolu ci działacze byli wywożeni już do obozów koncentracyjnych, aby przede wszystkim doprowadzić do tego, że państwo niemieckie, co jest ich obowiązkiem, zwróciło Związkowi Polaków w Niemczech majątek. Do dnia dzisiejszego ten majątek nie został zwrócony. Jestem również przekonany, że w październiku spotkamy się wszyscy wspólnie na ważnej uroczystości. Dworzec PKP Opole Główne nosi już formalnie imię Związku Polaków w Niemczech. Uroczystość będzie zorganizowana z tym wydarzeniem w październiku. Spotkamy się i bardzo dobrze również, że w stulecie utworzenia pierwszej dzielnicy w roku 2023 będziemy wspólnie pamiętać o naszych bohaterach, o Polakach, którzy w Republice Weimarskiej, w III Rzeszy nigdy o Polsce nie zapomnieli. Wielki szacunek za Państwa, za tę inicjatywę. Jest to wielki dla mnie zaszczyt jako posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z Opola, z województwa opolskiego, być razem z Wami.
Byliśmy razem wszyscy, również radnymi, i zasiadaliśmy wspólnie w opolskim ratuszu i dziękuję za to, że możemy dzisiaj godnie pamiętać o tej ważnej uroczystości, za co bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego Rady Miasta Opola, pana Łukasza Sawadę.